Witam serdecznie, drogie kochane wodniczki. Kochani, dla Was teraz czytanko na październik. Lecimy od końca horoskopu, oczywiście, bo tak obiecałam w tamtym miesiącu jednej z tutaj słuchaczek spod tego znaku, bodajże chyba spod znaku rybek, więc lecimy dzisiaj z czytaniem październikowym od końca właśnie, więc teraz dla Was wodniki. Słuchajcie, kochani, nie zdążyłam na koniec września, więc bardzo przepraszam, ale mam nadzieję, że mimo wszystko zdążycie jeszcze sobie tutaj zajrzeć i jakąś tam informację sobie uzyskacie taką króciutką, być może coś wnoszącą w Wasze życie, kochani. Dobra, kochani, słuchajcie, tar- karty zdążyłam potasować, bo już tutaj zaczynam robić takie działania, żeby było jak najszybciej. Więc zdążyłam karty potasować, poprzekładać intencyjnie i teraz co, kochani? Rozkładam karty i wracamy tutaj za chwileczkę z czytaniem. Kochani, karty rozłożone. Mam nadzieję, że widać jako tako, bo widzicie, że mam inną miejscówkę. Ci, którzy są ze mną od początku, to wiedzą, że na razie tutaj mam inną miejscówkę, <laughs> bo też wiele rzeczy się u mnie zmienia. Kochani, pod spodem, pod spodem talii mamy tutaj piątkę mieczy. Piątka mieczy, kochani, to jest po prostu coś bardzo strasznego w waszych myślach, w waszej głowie. To jest taka energia w tle, która pokazuje, że może tak być, że będziecie mieli takie poczucie takiego troszeczkę, słuchajcie, konfliktu. Co robić, jak postępować, czy warto jest robić coś kosztem czegoś. Tą kartę bardzo często nazywamy pyrrhusowym zwycięstwem, bo to jest bardzo często taka informacja, że próbujemy coś zrobić za wszelką cenę, ale ta cena właśnie potem się okazuje, że nie jest nieadekwatna do tego wyniku, który uzyskaliście. Więc czasami tak zwane, mówiąc łopatologicznie, czasami nie warto o coś tak się bić, o coś, to, o coś tak zabiegać, czegoś tak chcieć na siłę i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj wasze właśnie myśli są bardzo takie po, podziubane, chociażby nawet już powiedzmy tutaj, tak jak jest na tej karcie, przez tego kruka. Tutaj no jest, są jakieś tutaj szkody, tak? Są jakieś szkody i już są wyrzuty sumienia. Więc moi drodzy, tutaj dla mnie to jest taka informacja, żebyście zawsze dziesięć razy, drogie wodniki, przemyślały, co robicie, co mówicie, co chcecie osiągnąć tym, co chcecie zrobić i kto może na tym stracić i dlaczego tak bardzo chcecie wy na tym zyskać, co ma wam ten zysk jakkolwiek przynieść, tak? Obojętnie w jakiej dziedzinie miałoby to dotyczyć, tak? Więc tutaj, żebyście po prostu potem się nie męczyły wyrzutami jakimiś sumienia, tak bym powiedziała.
Główna energia miesiąca, karta maga. No właśnie, zobaczcie, możecie wiele zamanifestować. Macie tak naprawdę w tej chwili władzę w swoich własnych rękach, umysłach, myślach, sercu, słowach. Możecie zrobić wszystko. Mag zawsze pokazuje, jak i na górze, tak i na dole, czyli kontakt też z górą, więc bardzo dobrze by było, żebyście też tutaj czasami kierowali swoje modlitwy, swoje myśli, rozmowy gdzieś tam właśnie z tą najwyższą, największą tutaj boskością, która nas otacza. I bez względu na to, w co wierzycie, bo tutaj nie chodzi o to, jaki, jakiej to jest wiary. Bóg i nazywany również w różnych kulturach też i kreacją, i twórcą, jest jedyny na całym świecie, bez względu na religię. Więc tutaj jak najbardziej możecie się do niego pochylać, niekoniecznie łączy się to z chodzeniem do kościoła czy wyznaniem buddyzmu, chociaż buddyzm jest no, bardzo tutaj um, blisko właśnie tutaj tej, tej, tego Boga. No ale to nie, nie o tym jest to czytanie. Więc kochani, warto też naprawdę czasami się pochylić i podziękować, być wdzięcznym za coś, prosić o wsparcie, prosić o pomoc, prosić o wskazówkę. Macie tą możliwość manifestowania. Ten, energia główna miesiąca będzie Wam przynosiła dużo nowości, dużo możliwości, dużo sytuacji do, do wykorzystania. No czy Wy wykorzystacie je, to ja tego nie wiem, ale będzie bardzo dużo możliwości do wykorzystania. Bardzo dużo będzie z Was wychodziło, bardzo dużo się pojawić może nieprzewidywanych sytuacji, które będą tutaj Was popychały do, do różnych tutaj pomysłów, do działań. I to jest okej. Tylko właśnie ta piątka mieczy mówi o tym, żebyście bardzo skrupulatnie przesiewali to, co do Was przychodzi, tak? Kto do Was przychodzi, co do Was przychodzi, jakie sytuacje, jakie ludzie, jakie, jacy ludzie, jacy, jakie zdarzenia. Bo to jest, dlatego mówię, bardzo cienka nić, biorąc pod uwagę, że ja muszę zwrócić uwagę na to, co mamy tutaj na spodzie talii. No ale zobaczmy, co będzie odchodziło od Was, co przyniesie Wam ten miesiąc konkretnie i jakie jest ostrzeżenie na ten miesiąc. Okej. Kochani, co od Was odchodzi? No myślę, że dużo wodników tutaj mm, jako znaki powietrzne, yy, no może były bardziej wrażliwe, może były bardziej, bardziej tutaj takie melancholijne, może były bardziej skupione na jakiejś takiej emocjonalnym aspekcie, no a przecież naturą wodnika, jak i wagi, jak i bliźniąt oczywiście jest myślenie, więc myślę tutaj sobie, że yy, stwierdziliście, że chyba nie, nie do końca będziecie się kierować właśnie emocjami, sercem, czas wrócić do tych logicznych tutaj aspektów swojego własnego umysłu. I tutaj myślę, że to może mieć jakieś znaczenie dla Was, bo ta wrażliwość, ta taka delikatność mogła Was gdzieś tam zgubić, mogliście za to gdzieś tam dostać po głowie, jak to się mówi przysłowiowo, i dlatego tutaj zaczynacie trochę inaczej patrzeć, ponieważ no, to, co odchodzi, to jest właśnie ta energia króla, króla kielichów, no, który jest bardzo takim wrażliwym, emocjonalnym człowiekiem, pełen empatii, zrozumienia, więc myślę sobie, że troszeczkę żeście tutaj jednak dostali takiej grubszej skóry.
Co Wam przyniesie za to ten miesiąc? No obfitość, kochani. Obfitość. Dla niektórych zajście w ciążę, bądź akurat będzie to rozwiązanie w tym miesiącu, natomiast też i możliwość zajścia w ciążę, jeśli tego pragniecie z kartą maga, w stu procentach macie na to szansę, absolutnie. Ym, więc tutaj ym, bezapelacyjnie możecie się o to starać, jeśli są tutaj takie osoby. Karta cesarzowej, kochani, mówi o, o całości jako o takim poczuciu bezpieczeństwa, o takim poczuciu, że naprawdę możecie doceniać to, co macie już w życiu, być szczęśliwym z tego, pragnąć tego, pragnąć coraz to więcej różnych rzeczy. Jesteście, potraficie połączyć pracę z rodziną, z miłością, z uczuciem, z macierzyństwem, jeśli macie tutaj oczywiście już dzieci, jeśli nie, to nie, możecie się oczywiście teraz starać. Też z wnukami, z prawnukami, bo tutaj są osoby w różnym wieku. To jest takie ciepło, takie poczucie, jakbyście w październiku wiedzieli po prostu, że to jest taki dobry miesiąc, tak go możecie nazywać. Ja go tak odczuwam, że to jest dobry miesiąc, że to jest dobry miesiąc, mimo iż troszeczkę za bardzo byliście gdzieś tam wrażliwi um, wcześniej. I też trzeba zaznaczyć, że być może dla niektórych jest to sprawa związana też z jakąś osobą, bo też król mieczy jest, no wiadomo, też osobą, więc ym, też może być tak, że gdzieś ta osoba odeszła z jakiegoś powodu, tak? Ym, jako osoba, jako postać, jako ktoś bardzo wrażliwy, ciepły, empatyczny, więc tutaj też może tak być, że ym, niektóre tutaj wodniki ym, na przykład z jakiegoś powodu tutaj ym, mają taki dyskomfort, że ktoś bardzo bliski, ciepły w jakiś sposób się odsunął, albo to wy właśnie się odsuwacie tymi emocjami, tak jak powiedziałam to wcześniej. Natomiast w karcie cesarzowej naprawdę będziecie się czuć dobrze, jeżeli, jeżeli nie będziecie wykorzystywać złych swoich nastrojów, emocji do jakiegoś takiej walki z kimś albo z czymś, to będzie ok, bo cały czas mówię o tej piątce mieczy, bo tutaj wy możecie chcieć jakiś odwet zastosować dosłownie, więc absolutnie odradzałabym, no ale wiadomo, każdy robi tak, jak robi. Więc karta cesarzowej mówi o obfitości, o takim bogactwie samym w sobie, takim bogactwie nie tylko materialnym, że rzeczywiście może Wam się coś udać tutaj materialnie, bo zaraz sobie przejdziemy do pracy, ale może Wam się udać coś, coś osiągnąć, coś w końcu uzyskać, coś zdobyć, z czymś ruszyć w końcu w takich sprawach jakichś finansowych. Ale też mówimy o takim aspekcie, kochani, duchowym, takim mentalnym, że też czujecie się tutaj spełnieni, że cieszycie się z tego, że macie przyjaciół, rodziców, rodzinę, no jakkolwiek by to nie nazywać, i potraficie utrzymać to, tak? No ostrzeżeniem jest, kochani, karta świata, czyli ostrzeżeniem jest to, że żebyście nie blokowali się przed jakimś etapem w swoim życiu, bo może tak być, że Blokujecie pójście do przodu z jakiegoś powodu. Coś się zadziało, coś się tutaj Was zmienia, albo w Waszym otoczeniu, czy wśród Waszych bliskich, czy znajomych i Wy się boicie ruszyć do przodu, zamknąć jakiegoś etapu w życiu i pragnąć, chcąc czegoś zupełnie nowego, innego. Karta świata kończy jakiś cykl w naszym życiu po to, żebyśmy mogli zacząć od nowa. To jest droga głupca, którą przeszedł od właśnie od samego początku do samego końca. I mamy tutaj początek maga, bo oczywiście głupiec ma, jest kartą zero i mamy kartę ostatnią świata, czyli zobaczcie, macie tą drogę do przejścia, wszystko możecie zmanifestować i ostrzeżeniem jest, żebyście się nie bali po prostu ruszyć z czymś zupełnie nowym, innym, bo przecież macie poczucie bezpieczeństwa, macie poczucie tej obfitości, macie poczucie tego, tej rodziny, tej miłości, bo albo wy ją dajecie, albo wy też ją otrzymujecie. A może jest jedno i drugie. Więc tutaj, kochani, bym się absolutnie nie przejmowała, bo to jest wasz miesiąc i bardzo fajnie, i bardzo fajnie. Natomiast nie blokujcie swojego własnego rozwoju, nie blokujcie swojej, swojego, swojej przyszłości, bo tu mówimy na razie o październiku, za chwilę listopad, grudzień, ale myślę sobie, że te zmiany zaczynają docierać tutaj poprzez właśnie nadchodzący już powolutku, małymi kroczkami nowy rok, tak? Który te zmiany tutaj może Wam i tak, i tak z jakiegoś powodu przynieść. Zobaczmy w takim razie, co w sprawach zawodowych tutaj jest. Kochani, coś mi tu spadło na kartę. Mhm. No zobaczcie, no w sprawach zawodowych jest bardzo trudno, bym powiedziała. Radą jest, żeby się nie przejmować, żeby nie brać wszystkiego do głowy, żeby strasznie nie koloryzować jakiejś z natury wyglądającej prawdopodobnie błahej sprawy, natomiast w waszych głowach sięgającej rozmiarów po prostu niesamowitych, tak? Czyli coś, co jest mało istotne, w waszych głowach nabiera bardzo dużej wagi, tak? Więc tutaj nie koloryzować pewnych rzeczy, nie bać się pewnych rzeczy i też nie I też słuchać swojej własnej intuicji tak naprawdę, tak? Królowa Mieczy i Karta Księżyca mówią ewidentnie o intuicji, o, o, o działaniu, o tym, że jesteście gotowi do działania, jesteście gotowi, przeszliście swoje w życiu, wiecie, wiecie czego chcecie, jesteście tutaj przemyśleni w, w temacie zawodowym, bo mówimy tu o pracy, wiecie, co jest tak naprawdę do zrobienia, wiecie, czego wy chcecie, macie karta maga, macie cesarzową, ale się blokujecie. Karta As, karta Świata i karta Księżyca, dwa arkany mówią o tym, że się strasznie boicie zrobić jakiegoś kroku. Mimo że jesteście przygotowani e, głównie oczywiście psychicznie, intelektualnie, macie po prostu wszystko poukładane w głowie, ale emocjonalnie właśnie macie z tym problem i prawdopodobnie ta postać króla, tu może nie chodziło o, o postać w waszym życiu, chociaż może też, tak jak powiedziałam, ale właśnie o tą emocjonalność, że do tej pory po prostu emocje wam na coś nie pozwalały. Strach to są emocje, prawda? Obawy to są emocje.
I, a te emocje są napędzane dopiero później jakimiś tutaj logicznymi aspektami, które sobie wytworzycie do tego lęku, żeby je dopasować. Boję się, bo... I wchodzi oczywiście teraz aspekt logiczny, tak? No boję się, bo, tak? Nie zaryzykuję, bo, bo tak czuję, że się tutaj nie da, czuję tak. I zaczynacie tworzyć scenariusz, dlaczego nie zaryzykujecie, tak? Więc zawsze są te emocje na początku. Więc tutaj absolutnie, moi drodzy, mm, jesteście przygotowani, możecie działać, możecie podejmować działania, decyzje, możecie, możecie się rozliczać ze swoim życiem zawodowym, bo tutaj też Królowa Mieczy bardzo często mówi o jakimś rozliczeniu się z przeszłością, rozliczeniu się z jakąś pracą, bądź chęci podjęcia jakiegoś dodatkowego zajęcia, czy tam jakiejś podwyżki, czy jakiegoś awansu, ale tu chcecie zrobić porządek, bo wy już wiecie, czego chcecie, tak jak powiedziałam, wy wiecie, czego chcecie, tylko po prostu boicie się to wdrożyć w życie teraz, tak? Więc tutaj absolutnie głowa do góry, no przy karcie maga i cesarzowej absolutnie wszystko jest w zasięgu waszej ręki. Z takimi kartami naprawdę nie trzeba się bać. Trzeba po prostu działać, rozwiązywać sytuacje, które ewentualnie rzeczywiście Was gdzieś tam spotkały w Waszym otoczeniu, zawodowym oczywiście, bo ta piątka mieczy myślę, że też może tutaj dotyczyć spraw zawodowych, że gdzieś tutaj coś, możecie mieć jakieś obawy o pewne rzeczy, które gdzieś tam w tej waszej do tej dotychczasowej pracy zaistniały, ale wszystko to można rozwiązać, ze wszystkim można iść do przodu. Królowa przede wszystkim ceni sobie konkret, prawdę przede wszystkim, logiczność, jest przygotowana, asertywna i nie poddaje się. Więc drogie wodniki, no to nie poddajecie się, tak? Ok, zobaczmy co w sprawach uczuciowych. W takim razie. W sprawach uczuciowych powiedziałabym tak. No w związkach, no i teraz nie wiem, czy to będzie wasza rola, czy waszego partnera, partnerki, bo tutaj jest takie troszeczkę, słuchajcie, z waszej strony zbytnie moim zdaniem podejście do relacji bardzo tak konkretnie, bardzo chłodnie, odpowiedzialnie oczywiście, odpowiedzialnie, ale bardzo konkretnie, bardzo przedmiotowo bym powiedziała, tak? Bardzo na zasadzie, że wy sobie ze wszystkim tutaj dajecie radę. Wy tutaj jesteście pan czy pani i władca, tak? Wy tutaj gracie ostatnie skrzypce, wy tutaj macie najbardziej coś do powiedzenia, wy tutaj jesteście właśnie spod znaku wodnika i powietrznego znaku, czyli tego logicznego intelektualisty i to wy wiecie najlepiej. Z takim przekonaniem w relacji tutaj no za wiele się nie wydarzy, bo kartą rady jest, kartą rady jest tutaj siódemka mieczy. No nie oszukuj, ani też oczywiście nie daj się oszukiwać. Nie działaj sam w pojedynkę, twierdząc, że jesteś najlepszy, bo też nie jesteś na pewno najlepszy czy najlepsza, bo nikt nie jest w niczym najlepszy, tak? Więc pozwól sobie pomóc, pozwól sobie też, żeby ktoś mógł ci w czymś mógł ci w, w czymś wyręczyć w domu i tak dalej, tak? Więc to są takie dwa aspekty, żebyście wy nie czynili temu, tego kogoś, ale też uważajcie, żeby ktoś wam tego nie czynił. Więc tutaj bardzo trudno mi jest to, to odczytać jakoś tak jednostajnie, dlatego mówię o tych dwóch opcjach, bo mam takie wrażenie, że albo, albo to wy przeginacie, albo ta wasza połówka właśnie przegina z tą właśnie tutaj władczością, nazwijmy to, i z takim działaniem na swoją korzyść samemu, a z kolei nie prosząc was o jakąkolwiek decyzję, zdanie czy pomoc i wy się możecie gorzej czuć. Więc dlatego tu, tak jak mówię, to albo wy jesteście w tej energii, albo ta energia jest w waszym partnerze czy partnerce, ok? Więc w każdym bądź razie, no nie działajcie w pojedynkę, nie próbujcie kombinować, nie próbujcie robić czegoś tylko dla siebie, bo tak naprawdę wyjdziecie z tym bardzo, bardzo źle, bo obok mamy piątkę mieczy, czyli naprawdę może was spotkać coś niefajnego. Ym, Odpowiedzialność jest bardzo dobrą cechą, taką, wiecie, systematyczność, konkretność, poczucie takiego bezpieczeństwa, to są bardzo fajne cechy, tylko kochani, jeżeli one są za bardzo gdzieś naciskane, no to i wiecie, no to i takich rzeczy się też nie da znieść. Więc tutaj bym powiedziała, żebyście się zastanowili, a wy wiecie najlepiej, po której stronie medalu jesteście, bo myślę, że doskonale o tym wiecie. Więc taki jest tutaj przekaz na październik, jeśli chodzi o to takie nadużywanie tego swojego ostatniego zdania, tej swojego przekonywania tylko na swoją stronę, o waszych racjach i, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o single, to powiedziałabym, że uważajcie, bo dla singli tutaj się szykuje jakiś właśnie ym, cesarz, bardzo odpowiedzialna osoba, bardzo atrakcyjna, bardzo pewna siebie, bardzo przedsiębiorcza, nierzadko, yy, nierzadko, nie ma, nierzadko tutaj yy, biedna, absolutnie. Yy, yy, więc tutaj yy, może zwrócić na siebie uwagę, może przykuć waszą uwagę, ale też intelektem i też takim, wiecie, takim bijącym poczuciem prawdy, poczuciem bezpieczeństwa, takiego, takiego, takiej klasy wręcz. Natomiast może się okazać, że to jest złudne. Więc tutaj dla singli jest zupełnie inny przekaz i tu jest jeden i konkretny w moim odczuciu oczywiście. Uważajcie, uważajcie, bo możecie zostać właśnie w ten sposób oszukane, a uwierzycie. To jest tak zwane hasło właśnie, jak, jak, jak potem się bardzo często spotyka, prawda? A uwierzyłam, tak? Albo uwierzyłem, yy, że to będzie fajnie, że to jest fajna osoba, a się okazało, że niekoniecznie, bo czymś was przykuła, czymś was przyciągnęła. Yy, Kochani, to tyle, jeśli chodzi o to czytanko. Tak jak powiedziałam, widzicie, króciutko i na temat. Mam nadzieję, że coś z tego jeszcze wyciągniecie. Nie udało mi się wcześniej tego zrobić, więc no, staram się właśnie na samym początku tego października Wam jeszcze to tutaj y, zrobić, żebyście coś z tych informacji jeszcze wyciągnęli sobie na październik. Dziękuję Wam, kochani, za to, że jesteście, za łapki, za komentarze, kochani, jesteście cudowni i za subskrypcję. Serducho Wam oczywiście wysyłam i do zobaczyska, kochani. Pa, pa!